Może tym razem wyjdzie perfekcyjnie. Patrzyłem przez ciebie, do ciebie przeszło. Pisałem do ciebie niewinne DM-y, to jeszcze nie to. Ej, na oczy do lewej już widzę, w Warszawie jest wszędzie ten smog. Pamiętasz, chcieliśmy być sami, a w mieście to wszędzie jest tłok. Ej, naszą koleję Tamagotchi, ej, czy pada oczy, ej, kiedy się na samolocie, ej, tam za tobie lata oczy szło, lata wokół mnie daje osy, a ja jestem zakochany w kobiecie, co mnie nosy, co? Chcę do jego znaczy szak, głos, trzy, złamałem włosy, wow. Słucham hikikomori, biznes, idzie tak chwilę powoli, bliscy, co do kliniki pogonić, mi są liczne pliki powoli, wow. Fajnie, kiedy znów cierpisz, piję się pyta, czekam na serwis, wow. Ściany niczym cool candy, moje Bibi, pół pół pić. Jeść, spać, jak Tamagotchi, tylko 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 pić. Jeść, kochać, a ty pić, kochać, co patrz, jak styl, sobie w liście jest słowa, czyli tylko taki się a w innych oczach uśmiecha to mi się tylko na tych emotach. Puste ma teraz mama jak NBA, ej. Kurczę opieki tak jak Fermy, ej. Słuchaj, z tobą w klubie jest jak nerwy, ej. Kochaj opustuję jak wegierby, weź mi pomóż. Sprawić co chcesz, picie mi jak Tamagotchi, ej. Tulik z tobą, bo chyba nie mam siły dłużej nad sobą nocy stop. Moje książki tutaj ozosuje nic, czytam moje miłość, ja daj Uber Eats. Nie zrobię dla tej duszy, ale muszę bić. Życie przecież chodzi o to, żeby głównie żyć, co nie? Ty jeszcze lata jak Islam, i wytapetowany damy tylko ikonę. Moja gra nie uczy mi niczego, to mi nic płonie. Moja mina uczy mi niczego, to pić, jeść, spać, jak Tamagotchi, tylko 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 pić. Niech nas widzę to, bo zawsze idzie w ta ziom pyta, ile znowu szpycę siadł, czy trochę nie odbierał, kiedy kicie jest gał, ta czasność, potem czemu czasność, potem sobie macie ucieka, potem bardzo, to wydałem ci dzisiaj, tak, tak, to spoko, no więc wiesz, czytałeś kajko i to już robię pliki, daj czy pliki, daj ma sił się uśmiechać, na widzę, to jest znowu się sprzedają, no bo w filmie, ale zrobiłem hajs, oglądałem w Disney Channel, ja siwy, czekasz kiedy, ale moje młode tak, czas niezbyt, i się znowu będę ma podam, kiedy się, to będzie tam, tam, trochę przebić, Tamagotchi, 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 aj, aj, aj. Patrzyłem na ciebie przez szybę, pukałem do ciebie przeszło. Pisałem do ciebie niewinne DM-y, to jeszcze nie to. Ej, na oczy do lewej już widzę, w Warszawie jest wszędzie ten smog. Pamiętasz, chcieliśmy być sami, a w mieście to wszędzie jest tłok. Ej.